Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi,
anieli grają,
króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta cuda, cuda ogłaszają.
klękają,
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Bracia i siostry, posłuchajcie słów świętego Pawła Apostoła. Bóg, który daje cierpliwość i pociechę, niechaj sprawi, abyście wzorem Chrystusa te same uczucia żywili do siebie i zgodnie jednymi ustami wielbili Boga i Ojca, Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dlatego przygarniajcie się nawzajem, bo i Chrystus przygarnął was ku chwale Boga. Drodzy bracia i siostry, Jezus Chrystus wprowadza i umacnia jedność między nami. Prośmy Go o błogosławieństwo dla waszych rodzin, dla was tutaj pracujących i tych wszystkich, którzy będą korzystać z apteki ziołoleczniczej. Chryste, który objawiłeś się w ludzkim ciele, uświęć nas przez Słowo Boże i modlitwę. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Chryste, który chciałeś wzrastać w ludzkiej rodzinie, utwierdź tę wspólnotę apteczną w pokoju i miłości. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Chryste, który znasz radość i ciężar pracy, dodaj sił w służbie i w pracy. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Chryste, który znalazłeś wiarę w świecie, umocnij naszą wiarę. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Chryste, który wstąpiłeś do nieba, przyjmij naszych zmarłych bliskich, naszych współpracowników do swojej chwały. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się do Ojca Niebieskiego, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz,
któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Boże Ojcze, Twój Syn Jezus Chrystus napełnił nas Duchem Świętym i uczynił Twoimi dziećmi. Dziękujemy Ci za wszelkie dobro i prosimy, obdarz nas umiłowaniem Twojej Ewangelii, życzliwością ludzi, wytrwałością w cierpieniach i wiernością w chwilach szczęścia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pani, na ten nowy rok 2014 życzę Wam, abyście właśnie umocnieni wiarą w Syna Bożego, który przyszedł z miłości do nas, stał się człowiekiem takim jak my, za wyjątkiem grzechu, budowali całe swoje życie, dobro, pokój i radość i miłość przede wszystkim w swoich rodzinach, aby tych wszystkich darów od samego Jezusa Chrystusa Wam nie zabrakło, a błogosławieństwo Boże niech Wam nieustannie towarzyszy, nawet tutaj w tej ciężkiej pracy. Abyście byli wierni Bogu i posługiwali z życzliwością, z miłością, z czułością, delikatnością tym wszystkim, którzy przychodzą do Waszej apteki, szukając zdrowia. Aby nie tylko odnaleźli to zdrowie fizyczne, ale również pocieszenie duchowe i to głębię duchową, którą każdy z nas jako uczeń Jezusa Chrystusa jest zobowiązany do tego, żeby się tym dzielić. Przyjmijcie teraz błogosławieństwo. Niech tą aptekę i wszystkich tu pracujących błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Kubeł miała.
I taka pamiąteczka, dyplom bardzo ładnie z kolendy.
Płacz, Idziemy po
Maryja Panna,
Dzieciątko piastuje.
Anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Bo to ona będzie Wam dawać siłę do tego, żeby spotykać się z różnymi ludźmi, no nie, i w różnych sytuacjach się znajdować, żebyście miały siłę, żeby nie tylko rzetelnie pracować, ale przede wszystkim oprócz pomocy takiej fizycznej, zewnętrznej, no nie psychicznej, socjalnej, no nie jeszcze, żeby udzielać tej pomocy duchowej, żeby z tych wszystkich darów, które samemu się czerpie od Chrystusa, żeby obdarowywać ich innych. Niech tą wypożyczalnię i wszystkich tu pracujących, i kierowniczkę stacji opieki środowiskowej błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Ja się rozmawiam.
Zamykać oczy.
No naprawdę.
Nie syczeć, nie, nie syczeć, nie syczeć. Nie syczeć.
To woda.
Dostałam.
Święcona.
Ale chciałam sama.
Dobra, z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.
Wszystkiego najlepszego.
Bogiem, Bogiem.
Dziękuję.